Dobra, zrobimy sobie taki unboxing PSone, którego kupiłem parę tygodni temu na eBayu. Jak widać, tu mamy karton. Konsola jest fabrycznie nowa. Była zapakowana w taką folię. Wprawdzie karton troszeczkę jest zużyty, rogi pogniecione, jakieś poobdzierane troszeczkę, ale trzeba się liczyć z tym, że ta konsola leżała gdzieś prawie 12 lat na magazynie, szlifując półkę czy podłogę magazynową. Także tak to wygląda. Przejdziemy sobie teraz prosto do samej konsoli. Zaczniemy sobie to otwierać wszystko. Tak jak już powiedziałem, konsola jest fabrycznie nowa. Zamówiona na eBayu. Pierwsze, co od razu mamy, to może to zaczniemy od instrukcji obsługi. Aha. I tu od razu, to jest właśnie bardzo fajna rzecz. Tu mamy taką pocztówkę. Tą pocztówkę wysyłamy do oddziału Sony. Znaczy kiedyś mogliśmy, teraz już nie możemy. Nie? Ale wysyłamy sobie do oddziału Sony, do siedziby w Belgii czy w Londynie, już nie pamiętam, w zależności czego oni oczekują i pod jaki adres sugestie rzucają, gdzie możemy to wysłać. I dostajemy sobie ekskluzywne demo. Kiedyś właśnie to było fajne. Teraz niestety już czegoś takiego nie ma. No może w niektórych konsolach, cholera wie, no za bardzo na czasie nie jestem. Pamiętam, za dzieciaka to robiłem i po kilku tygodniach przychodziła do mnie właśnie konsola. Przepraszam, nie konsola, tylko demko sobie ekskluzywne. Dobra. Następną rzecz mamy kable. Mamy kable, zasilacz i kabel łączący telewizor z konsolą. To jest kabel RFU z adapterem jakiś. Łączy się poprzez łącze antenowe. W to gniazdo wchodzi antena, w to gniazdo wchodzi telewizor. W telewizor bezpośrednio tu sobie przyłączamy antena czy konsola, także tak to wygląda. Następną rzeczą będzie sama konsola. Konsola, <laughs> jak tą konsolę otrzymałem, szczerze mówiąc nie oczekiwałem. Jak zobaczyłem karton, to już wiedziałem, że konsola, mówię, kurczę, konsola na bank nie będzie nowa. No niemożliwe w takim kartonie, ale konsola jest po prostu w fantastycznej kondycji. Ona jest po prostu fabrycznie nowa. Fabrycznie nowa jest, jak widać, ona nie posiada żadnych śladów użytkowania. Nie ma na niej nic, wszystko jest świeżutkie, nowisieńkie. Taki trik, te gumki. Te gumki świadczą o tym, że konsola nigdy nie była używana. Te gumki mają taką tendencję pobierania kurzu, brudu z powierzchni, na których stoją. Także jeżeli konsola kiedykolwiek i jakkolwiek by stała przez jakiś okres czasu gdzieś u kogoś na stoliku czy na szafce, gdziekolwiek, ona na bank, te gumki na bank by zbierały jakiś kurz i one byłyby brudne. A to jest jeszcze tak, to właściwie nie jest gumka, tylko jakaś pianka. W momencie jak ona się zabrudzi, to nie można już tego zmyć. Ten brud po prostu zostaje i one są ciemne. Także konsola jest nowa, jak widzicie. Tak to wygląda. Konsola, kontroler. DualShock 1, pierwsza generacja po lifcie, jasny plastik. Czym się różni od tych od szaraka? Od szaraka się różni tym, że jest w jaśniejszym plastiku i slot, wtyczka właściwie jest półokrągła, jak sam kształt konsoli, także wszystko pod design zrobione. Teraz taka rzecz. Tego się nie spodziewałem, bo zamawiając konsolę wiedziałem, że w zestawie będzie konsola i zestaw gier. Natomiast ja do tego dostałem otóż to, moi drodzy. Co to jest? To jest PlayStation Pocket. PlayStation Pocket jest dostępne tylko w Japonii. Właściwie było dostępne, bo to jest troszeczkę wiekowy sprzęt. To jest karta pamięci, jak i pierwszy handheld od Sony. To jest konsola do gier. Działa to w następujący sposób. Niestety w Europie jest tylko jedna gra, która współgra z tym systemem. Jest to Final Fantasy VIII na PlayStation. Działa to w taki sposób. Sejwujemy sobie grę na tej karcie pamięci, bo to także jest karta pamięci. Wchodzimy w menu, przechodzimy do biblioteki save'ów, uruchamiamy sobie Final Fantasy. No i sobie gramy. To nie jest nic nadzwyczajnego, bo to są gry pokroju Tamagotchi w oprawie graficznej jak gry z Tamagotchi, czy z takiego, kurczę, kiedyś na naszych rynkach można było kupić takie handheldy Tetris. Tam były różnego gatunku gry. To są właśnie tylko w takie gry można grać na tej konsoli. Tylko bierzmy pod uwagę to, jaki to jest rozmiar tego na tamte czasy, jaki rozmiar tej konsoli, a jaki rozmiar kiedyś był takiego Tetrisa, także to trzeba też brać pod uwagę. No fajna sprawa, fajna sprawa. To jest karta pamięci. Ja zobaczę, jak to się wkłada w konsolę. Konsolę to się wkłada w taki sposób. Także tak to wygląda. Ładnie się prezentuje, mimo tego, że jest zupełnie inny plastik, inny kolor. PS1, sam PS1 jest taki matowy, szary, a PlayStation Pocket jasny, mleczny kolor. Także tak to wygląda. Do tego zestawu <clears throat> jeszcze dostałem gierki. Już je pokazuję, co to są za gierki, z których też bardzo się cieszyłem, szczerze mówiąc.
Mamy tak. Command and Conquer z 96 roku. Nowa gierka praktycznie, jak na tyle lat, ta gra jest praktycznie jak nowa, poza drobnymi zarysowaniami na pudełku. X-Men Mutant Academy. Dobra gierka, nie dorównuje Tekkenowi wprawdzie trójce, ale dobra bijatyka w 3D. Army Man 3D. Fajna gierka też, mimo tego, że potrafi być bardzo irytująca, bo nie posiada checkpointów, także każdą rundę trzeba przejść od początku do końca. Jeden level się powtarza mnóstwo razy, zanim się ukończy. Napsuła mi krwi dużo. Crash Bandicoot 2 w platynie. Szkoda, że w platynie. Soul Blade. O tej grze można byłoby mówić i mówić. Fantastyczna bijatyka. Jedna z pierwszych, w które grałem. To jest pierwszy, może niektórzy z Was nie będą kojarzyć, ale to jest pierwszy Soul Calibur. Rayman Rush. Świetna gra dla dziecka. Niestety nie dla mnie. <laughs> Nie w moim stylu. No ale lepiej coś takiego niż nic. Front Mission 3. To jest moja ulubiona gra, jeśli chodzi o w sumie ciężko określić gatunek, jaki to jest. To jest RPG z elementami RTS-a, strategii. Ciężko określić gatunkowo, co to jest. Także świetna gierka także. Crash Bandicoot trójka, nie trzeba chyba nikomu przedstawiać Crasha. Gran Turismo 1, tak samo. Szkoda, że w platynie. Mickey's Wild Adventures. Fajna gierka, bardzo fajna, bardzo kolorowa w 2D. Bardzo ładnie wyglądająca mimo tego na PS Store, jakby to było z jakimiś trofeami, na pewno by ludzie w to grali, bo naprawdę gra, mimo że stara z 90 któregoś roku, to wygląda bardzo fajnie. Rayman, pierwszy Rayman w platynie, no nie szkoda, że w platynie, ale ta gra strasznie dużo waży, a dlaczego? Bo pokażę wam coś, jeszcze z czymś takim to się nie spotkałem. Ta gra ma najgrubszą książeczkę z instrukcją obsługi, jaką kiedykolwiek widziałem, kurczę, w grze na PS1. Także strasznie mnie to zaskoczyło. Do tego jeszcze Driver. Driver też super Driver. Pamiętam, byłem jednym z pierwszych wśród moich kolegów, który ukończył, kurczę, ten przeklęty parking. Przechodziłem to drogą prób i błędów, jeszcze wtedy nie znałem dobrze języka angielskiego. <laughs> Śmieszne to było, pamiętam. Śmieszne to było, krok po kroku, aż się udało. Przechodziłem później kolegom, którzy nie potrafili przejść. No i teraz tak, dwie Dwie krap kupy. Cricket 2002 rok, kurczę, to jest na pewno bank kupa, stolec jak nic. Gierka, na pewno te gry wylądują w koszu, poza pudełkami. Pudełka użyję wtórnie do tych, które tu może są uszkodzone, a może do tego, co jeszcze może znajdę na eBayu. Na pewno znajdę na eBayu jakieś okazje, także tego użyję wtórnie i na pewno będę używał, także tyle. Także tak to wygląda z tego unboxingu. Jak lubicie, piszcie, że lubicie, jak nie lubicie, piszcie, o ty taki, ty owaki, ale zrobiłeś kiszkowate wideo. Może i zrobiłem kiszkowate wideo, na pewno się z tym nie kryję. Jest to pierwsze, nie jestem profesjonalistą, nie robiłem tego, żeby się komuś przypodobać. Także jak chcecie hejtować, hejtujcie, jak lubicie, lubcie. Także będzie śmiesznie. No, także pozdrawiam i mam nadzieję, że więcej się wideo pojawi z tego typu unboxingów, oldschoolowych przedmiotów, oldschoolowych konsol czy gier. Zobaczymy, jak to w przyszłości będzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam, narta wszystkim.